Każdy z nas chce być szczęśliwy. Czyż nie? Chcę sobie tak ułożyć życie, żeby, no właśnie, być w pełni, by przejawiać się w takiej lekkiej ekspresji pełnej przepływu. Czyż nie jest to cudowne? Wiecie, to jest takie trudne, kiedy chce się ułożyć życie na zewnątrz. Posiadamy różne rzeczy, zdobywamy je, osiągamy różnego rodzaju, bym powiedział, szczyty, które nieraz można ująć w zdjęciach, a nieraz w dyplomach. Można przeliczać swoją wartość albo po prostu przeliczać i widzieć, jak bardzo jesteśmy skuteczni, efektywni, praktyczni w tym, co czynimy dla innych ludzi. To są cudowne rzeczy, cudowne doświadczenia, ale one tak naprawdę pojawiają się i potem zmieniają się i znikają. Może ktoś chce usiąść już tak na swoim bujanym fotelu przed ogrodem, w domku, nie, w górach, w lesie, nad jeziorem i sobie tak pomyśleć, ale ja dużo tu pięknych rzeczy doświadczyłem na tej ziemi. I wiecie, są to piękne rzeczy, piękne odsłony naszych doświadczeń ziemskich, ale one przychodzą i odchodzą. Rodzą się i umierają. To, co jest takie zostające w nas, to kształt, który czyni w nas przepływ harmonii. O co mi chodzi? Bo to tak dziwnie. Wiecie, tak naprawdę żadne poszukiwanie szczęścia, pokoju, harmonii, która, które jest związane z czymś zewnętrznym, z czymś, by sobie poukładać jakieś to życie, jest niekończącą się drogą, która inicjuje nowe formy zapętlenia, przywiązania. Tak niektórzy mówią, że tak się tworzy karmę. Cokolwiek za tym się kryje, jeżeli chodzi o nazwę, to każde nasze starania, działania powodują to, że energia dalej krąży i rodzi coraz to nowsze i nowsze doświadczenia. Te myśli, które generujemy, te uwagą zasilone obszary wciąż rozpędzają się energetycznie i potrzebują się wyrażać i one tak generują kolejne przejawy energii wokół nas. I czasami jesteśmy tak bardzo wpleceni, tak bardzo wessani w tą podróż układania sobie rzeczywistości, by ona była lepsza, piękniejsza, szczęśliwsza. A to są pozory. Na chwilę poukładamy, przyjdzie burza i nam coś tam porobi. Bo to, co jest tak najbardziej esencjonalne, istotne, to jest, można powiedzieć, przyzwolenie sobie na ten przepływ tego, kim jesteśmy. Pomyślcie sobie o czymś takim, że w każdym z nas jest taka esencjonalność, która patrzy, widzi, obserwuje. Ona otoczona jest, można powiedzieć, takim kręgiem, taką warstwą, taką skorupką, z, chociaż to jest takie nie do końca fortunne słowo, związaną z naszymi myślami, emocjami, doświadczeniami. Ale kiedy pielęgnujemy w sobie uczucie tej neutralności, tego dystansu, tej nieidentyfikacji z myślami i hormonalnymi przejawami naszych reakcji emocjonalnych, to nagle zaczynamy widzieć, że wszystko pojawia się i znika, a my jesteśmy takimi wiecznymi świadkami życia. I zobaczymy, że można się starać o to, by być lepszą wersją siebie, dążyć do jakiegoś poukładania, a tak naprawdę w obrębie tych myśli, emocji, tego wszystkiego można sobie stworzyć taką strefę komfortu, która będzie osadzona na pewnych nawykach, które będą nas wspierały. Ale to jest tak naprawdę, można powiedzieć, ta warstwa, w którą ubieramy się i przez którą się przejawiamy. I ona może się zmieniać. Możemy wymyślać siebie w jakiejkolwiek formie chcemy się przejawić. Możemy się przejawiać w bólu, w cierpieniu, w lęku, w radości, ekstazie, w szczęściu, na tym bujanym fotelu, o którym wspomniałem. Ale gdzieś tam zawsze wobec tych wszystkich scen pozostaje to coś w nas tak głęboko, co widzi to, obserwuje.
I to jest uczucie Boga w nas. I możemy szukać wolności, możemy uzdrawiać się, pomagać sobie w obrębie tych wszystkich warstw, które się ubraliśmy, tak goni za sobą, za szczęśliwym życiem. Ale kiedy tak zatrzymamy się i widzimy ulotność tych wszystkich form, to nagle pojawia się pewien stan, który jest właśnie czymś, co jest cały czas w nas. Że już czas zatrzymać się i nie gonić za sobą. Nie gonić za szczęściem w układaniu tych klocków w tej piaskownicy, ale pozwolić sobie na to, by ono wypływało z tego naszego uczucia Boga w nas, uczucia życia w nas. Wtedy patrzymy na wszystko tak naprawdę bez lęku. W takim totalnym zaufaniu, bo to jest osadzone w tym wiedzeniu, w tym poznaniu, w tym odkrywaniu tego, kim jesteśmy. Że przez identyfikację z myślami, emocjami, które tak generują różnego rodzaju formy w materii, różnego rodzaju doświadczenia, nie identyfikujemy się. Owszem, to przynosi nam doświadczenie i po to jesteśmy. Tak się ubraliśmy, żeby doświadczać. Ale to właśnie przywiązanie do tych różnych form doświadczeń sprawia, że my no właśnie zapętlamy się, wchodzimy na takie ścieżki tak zwanego rozwoju duchowego, rozwoju swego, swojej osobowości i tak dalej, i tak dalej. Ubieramy się i czasami zaczynamy być niewolnikami, chociaż możemy się ubrać w taką narrację, że jesteśmy wtedy wolni. Ale przychodzi taki moment zobaczenia. Najczęściej to się zdarza, kiedy jesteśmy tuż przed śmiercią. No i wtedy sobie zdajemy sprawę, że ile rzeczy zbudowaliśmy, ile rzeczy zgromadziliśmy, ilu osobom pomogliśmy. Ale co znaczy pomoc? Czy to jest wyręczanie kogoś z tej cudownej drogi odkrywania tego, kim są? Tak naprawdę mogliśmy się przejawiać przez te nasze persony w sposób świetlisty, w sposób taki, który niesie ze sobą przepływ i być taką inspiracją. Kto zobaczy, kto usłyszy, to usłyszy, to dostrzeże. Ale komu mamy mówić o tym, jak ktoś ma żyć?
Wiecie, przychodzi taki moment, kiedy my dostrzegamy ten cały teatr, którym się próbujemy uzdrowić, a to zdrowie cały czas jest w nas. Ta świętość, ta boskość, ta istność, która jest poza tymi wszystkimi gierkami umysłu, poza tymi wszystkimi gierkami hormonalnymi. Patrzymy, dostrzegamy i płynie z nas taka naturalna, lekka miłość. Bez tych wszystkich ram, które próbuje się jej nałożyć. Ale to jest piękne, że stajemy wobec różnych wyzwań, różnych zapętleń, bo one nas uczą, można powiedzieć, przypominają nam to, kim jesteśmy. Więc jakakolwiek trudność, jakiekolwiek takie przywiązanie do jakiegoś obrazu siebie z przeszłości, w przyszłości, czy nawet w czasie obecnym, to są ulotne formy. Ale one, kiedy przychodzi moment właściwy, zaczynają nas ściskać i przypominają nam to, kim jesteśmy. Że tak naprawdę przepływ, przezroczystość, ta wartość, która jest sama w sobie. Tam nie ma w ogóle tematu w tej naszej istności, czy jestem warty, czy nie warty. To jest gra persony. Tak naprawdę w tej naszej esencji jest wszystko we wszystkim. I ta cudowno, cudowna zdolność wybierania, wybierania swej ekspresji na nowo w tych odsłonach naszych person. Czyż nie jest to cudowne? Kiedy tak zatrzymujemy się i pozwalamy sobie, by puścić te wszystkie górnolotne tendencje do tego, by stawać się, no właśnie. Tyle rad, tyle recept, tyle sugestii. A tutaj wystarczy się zatrzymać. I do czego się to sprowadza? Do takiego codziennego, świadomego, pełnego życia, w którym, można powiedzieć, pozwalamy sobie na szeroki przejaw płynący z naszej esencji. Pozwalamy sobie, przyjmując każdą scenę w całości, ją dostrzegając i tak ciesząc się tym, że możemy wybrać naszą reakcję. Bo te wszystkie poruszone Przestrzenie kształtów, poruszona ta energia, która rodzi kolejne poruszenie, kolejne poruszenie i potem się zapętlamy, bo to poruszenie potrzebuje się wypstrykać z energii. Ale kiedy to wszystko gdzieś tam opada, ta woda się uspokaja, patrzymy i możemy świadomie poruszać, dmuchać, wędrować, przejawiać się z takim czymś, co jest naturalne. Nie potrzebuje ono specjalnego oddechu, nie potrzebuje specjalnych rytuałów. To jest codzienność, to jest uśmiech dziecka, to jest radość z nowego dnia, radość w smakowaniu życia poprzez zapachy, zapachy, smaki, dźwięki. To jest po prostu obecność, która na wskroś jest czymś praktycznym, czymś takim połączonym z ziemią, bez jakichś górnolotnych wizji, obrazów, bo tak naprawdę to my sami w sobie jesteśmy tak górnolotni czasami, że hmm, aż bardzo odlatujemy. A tu wystarczy pozwolić sobie na ten przepływ życia w sobie. Najlepszego dla Was. Hej.